Pani Krzesińska się pytała, czy będzie tam transmisja. Mhm.
Dzień dobry Państwu. W dniu trzydziestego pierwszego trzeciego, godzina dziesiąta trzydzieści, Komisja Przetargowa dokonuje otwarcia ofert dla zadania remont pomieszczeń świetlicy i kuchni w Szkole Podstawowej numer dwa w Skierniewicach. Zamawia, <clears throat> zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia milion pięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych brutto. Wpłynęły dwie oferty.
W kolejności. Oferta numer jeden.
Oferta numer jeden. Przedsiębiorstwo instalacyjno-budowlane Insbud Krzesińscy, spółka jawna ze Skierniewic. Wykonanie robót budowlanych dla zadania inwestycyjnego pod nazwą Remont pomieszczeń świetlicy i kuchni w Szkole Podstawowej numer dwa. Na zadanie przeznacza kwotę netto milion dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze, co stanowi kwotę brutto milion pięćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset trzydzieści sześć złotych zero jeden groszy. Udziela gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Warunki płatności trzydzieści dni od daty wpływu prawidłowo wystawionej faktury i termin wykonania czwarty zero dziewiąty dwa tysiące dwudziesty rok. Oferta numer dwa firmy Polkam Kamil Baran ze Skierniewic. Remont pomieszczeń świetlicy i kuchni w Szkole Podstawowej numer dwa.
Na zadanie wykonawca zamierza przeznaczyć kwotę netto milion dwieście jedenaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem złotych, co stanowi kwotę brutto milion czterysta dziewięćdziesiąt trzysta siedemdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia cztery grosze. Udziela gwarancji sześćdziesiąt miesięcy. Warunki płatności trzydzieści dni, termin wykonania zero czwarty zero dziewiąty dwa tysiące dwudziesty rok. Dziękujemy bardzo.